Na złamanie karku jechałem, że tak powiem, do was, żeby się tylko z wami zobaczyć. Trasę, trasę z, ze Śląska do Poznania zrobiłem w dwie i pół godziny, oczywiście jechałem zgodnie z przepisami. Ej, czekajcie, bo jest, jest jedna opcja. Ale se dajecie suby, debile, bez powiadomień. Dobra, X D nawet nie wnikam w was. No, ale se dajecie, ale se dajecie, no. Ale Dawid przecież zbiera na cel charytatywny. Mi się za każdym razem podoba, ostatnio byłem u niego na streamie, jak mówił, na jaki cel teraz zbieramy. I on tak. Chore... On tak, chore kotki. Bardzo chore pieski. A wiecie, gdzie te donaty idą? Oczywiście na te cele. Idę właśnie! Oj, będziemy jeździć! Oj, będziemy jeździć z chłopakami. A ty będziesz siedzieć se tutaj i se grać w Simsy. A dawaj se streamuj Simsy. Aha, no i stopę, stopę za darmo pokazałeś. Każdy, kto zobaczył stopę, wysyła pięć złotych donate'a teraz za to. No to fajnie. Cztery koła osób zobaczyła twoją stopę, rozumiesz? I teraz każdy sobie zatrzyma na szocie i zobaczy, jakie masz piękne stopy. Po piątaku wysyłacie!
Play wpłacił trzydzieści złotych. Witam, tu operator Play dzieciakowi numer telefonu i robię długi u jego rodziców, aby wysłać ci ten donate.
To nie fajnie, to, to nie dziękuję ci za ten donate, że bazujesz na cudzej krzywdzie.
No właśnie podziękować.
Nie chcę tych pieniędzy. Ej, ale rzeczywiście z S M S Plusem wysłane, serio z S M S Plusem wysłane. Dzinold, dałbyś radę ogarnąć, żeby Nowaczkiewicz odpisał mojemu koledze, bo na mów mój kolega grał z nim w papier, kamień o jego buty i wygrał, ale on ich nie dał, a Nowaczkiewicz na I G dodał, żeby się skontaktować z nim, ale z nim on znajdzie mojego kolegę, to pewnie trochę minie. Stary, ogarniemy to, ogarniemy to po streamku. Po streamku będę to ogarniał właśnie.
Niż kaska. Obiecałam kiedyś na odcinku, że znów wrócą AirPodsy, więc wróciły te AirPodsy. Będziecie się dzielić na dwie drużyny, będą to drużyny mieszane. W drużynie Hani znajduje
Nie no, to Hania, nie, no nie wiem, no nie wiem.
się Świeży i
Jezus. To jest serio, taka osoba, że ją widzisz i wiesz, że nigdy w życiu byś się z nią nie dogadał.
Kinga, a w drużynie
On dzisiaj ze mną zęby
O, druga najpopularniejsza streamerka z Tarnobrzega zaraz po mnie. Top jeden, widzowie.
mył.
G, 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 no to, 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 top jeden.
Szczylać tych dziadów.
A no musisz mocno trzymać.
No ja, jak ochleję, to pozaszczylą.
Widziałeś to? Widzieliście to? Jakbym dostał k***a headshota? Jak wyobrażacie to sobie? To jest koniec. To i byłby k***a mój koniec. Już by się...
Trzymać.
Jak ochleję, to pozaszczylą.
Co jest kurwa? Kur... Czekaj, bo ja się muszę zaprzeć. Dżinsy rozciągamy po praniu. No i co? Na się zanosiłujesz, Leszu?
Wio! I było, było tak, że <laughs> Jezus Kretyn opowiadał sytuację, że miał mieć operację jakichś miejsc intymnych i był w szpitalu, w którym jego, y, jego mamy znajoma pracowała i była pielęgniarką. I przyszła do niego przed operacją i mówi yy, Michał, ogól się przed operacją. I rozumiecie, że ten debil zgolił brodę zamiast ogolić jaja i dupę? <laughs> I poszedł na salę. <laughs> To jest...
Ale słodkie zdjęcie, ja.
To nie jest ona, nie? Czy ja jestem debilem?
Ale słodziutkie zdjęcie Tamara zrobiła. Ale słodziutkie zdjęcie.
No ale z jednej strony to jest przykre, bo...
Ale słodkie zdjęcie zrobiła.
Z jednej to jest przykre, no bo ta laska go wkręca i wiecie, on, on jako osoba, wiemy jaka, będzie myślał, że to jest na serio i jego serduszko może zostać złamane po prostu, że ktoś się bawi jego uczuciami, więc fajne, fa ja się śmieję z tego, że Dawid fajnie na to reaguje i fajnie o tym mówi, ale z drugiej strony jak tak pomyśli, że no jest to oso- osoba zażywająca silne leki i ma tam jakieś swoje problemy, no to to takie jest chyba, no wiecie jakie, nie?
Muszę zapytać, czy wybiera się pan do Kataru na któryś mecz.
Jak chłopaki wyjdą z grupy, to potem na pewno na jakiś się wybiorę.
Aha, czyli nie lecisz.
To dobry pomysł.
Strzał.
To se poleciałeś, nawet wróciłeś.
A teraz do zawodu.
Wpłacił pięć złotych. Cześć Dzinold, pozdrowisz moją przyszłą dziewczynę Gabrielę.
A, pozdrawiam Gabriela. Dziękuję bardzo za piątek, Tomek J. Widzowie, ale wczoraj daliśmy popis, co? Nie spodziewaliście się takich umiejętności z naszej strony. Ale jak to się mówi, raz się przegrywa, raz się przegrywa. Ale odpalę działo, bo od początku streama nie byłem siku. Oh. Alleluja. Ile ważymy? Ile dzisiaj Dawid Rzeźnik wnosi na wagę? W dresie? Aha, dziewięćdziesiąt dziewięć kilo. No to nieźle, to nie chce mi się nawet już gadać. Cześć, Baronku. Spałeś? Ty moja mysiulu malutko. Dobrze, że się obudziłeś chociaż. Kiedyś może być tak, że się w ogóle nie obudzisz. Let it snow! Ej, ale idź do, spać do pokoju, a nie tu leżysz na panelach. Agata się znowu na widzowie. Ja już nie mogę, ja już nie mogę. Znowu pijana leży. Ja nie mogę już. Prosiłem cię, nie pij. Pół roku wytrzymałaś. I co znowu ze sobą zrobiłaś? Porozbijane oczy, porozbijane. O! Setkę se zajebie.
Kur... to nie ma. Wszystko jest.
Jechać po dziewczynę. Co myślisz o takim zachowaniu?
A nie wiem, za co dostałeś bana. Wczoraj ziomek wyszedł w trakcie rozgrywki w C S G O, bo musiał jechać po dziewczynę. Bo musiał co? Musiał jechać po dziewczynę. Co myślisz o takim zachowaniu? Dzinold, no to to jest akurat totalny, totalny brak szacunku do was jako do teammateów i nawet bym z nim dalej już się nie zadawał ani nie grał w żadne gry. Nie, no to nie, to, to już nie wierzę w to, że takie debile się k***a spełnią. No nie, no to już jest fake. Nie, no to już udają widzowie, to już udają, no nie, no widzowie, no nie dajmy się k***a zwariować w tym świecie. Wiem, że żyjemy w dwudziestym drugim wieku, jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok i różne sytuacje mają miejsce na świecie.
Ej, muszę, internet się włączy.
Muszę się spić.
Ja wiedziałam.
Cicho, cicho. O kurwa, ale było słychać chyba, co? Ale p***, taka butla.
Jest bomba.
Chcesz trochę?
Ja, ja już się przyzwyczaiłam.
No to wszystko!
A może mieć trzy dwudziestki.
Ale bym se kozę z nosa zjadł.
No tak, no po prostu.
O kur... O kurwa. O kurwa.
Ej, co? Dlaczego? To jest niemożliwe.
A ja nienawidzę tłoków komunikacji miejskiej, czy w tramwaju, czy w autobusie. Normalnie nie.
To se kup auto. Nie polecisz tu jak ja, nie e.
Nie.
Masz trochę, ja siedzę w domu, bo mam L cztery na miesiąc, więc w tym miesiącu słaba donacja. Chłopie, ale L cztery jest płatne, ty mnie w nie rób. Jakie k***a słabo, co słabo będzie? Ja na L cztery dwa miesiące siedziałem i miałem płacone. Nie leć w no. Ci dam k***a. Chłop mnie myślał, że mnie oszuka, nie? Ja pierdolę, no ale osiemdziesiąt procent, ale to jednak osiemdziesiąt procent, no. No ale jej tak ch**ie dawałem. Strasznie udusiłem. Strasznie udusiłem. Najlepsze było jak zalewa. Ja zeskakuję i teraz pikuję.
Obity heada dostał.
Chuja dostał, śmieciu je...
Eee, ty k***a, głupku. Debil.
Dobra.